Witam, Ryszard Borowiecki. No i oczywiście kontynuacja tych wywodów moich na temat astrologii, a właściwie astrologizowanie przestrzeni życia. To tak ładnie brzmi, jak się wchodzi po raz pierwszy tutaj na tą stronę, znaczy tutaj na YouTube'a i akurat na moje wypowiedzi, bo właściwie one są wszystkie związane z astrologią, ale tutaj bardziej chodzi o właściwie nie pytanie, tylko zapytanie, a też nie zapytanie. Pod spodem, pod filmem dokładnie jest napisane, o co tutaj chodzi, bo też zarzucono mnie, dlaczego ja używam takich, a nie innych tematów. Powodem między innymi jest to, że ja odpowiadam na wasze pytania, czy też opisy, które stosujecie. No dla mnie jest to ułatwienie, dlatego że ja sobie nie wyobrażam samemu tworzyć pytania, bo te pytania by były tendencyjne pode mnie, a ja nie chcę, chcę tego uniknąć. Ale o co tutaj najbardziej, co sprowokowało to, że czy będzie 39 rok z tą ucieczką naszych przywódców. W tej chwili <clears throat> no jest naszykowany ten samolot, co mnie bardzo dziwi. W którym kierunku i w jakim. No wiemy, że wschodnim, a jakim. Że to będzie na pewno tak, jak było zawsze od lat. Tak jak moi dziadkowie uciekali, tak jak podczas pierwszej wojny światowej i drugiej. I zawsze było to w stronę no, Rosji. No, nie ukrywajmy tego, że nie, bo to jest jedyny kraj, który mimo, że nas zawojował, ale jednak o naszej mentalności, o tej mentalności i Słowian zresztą. On był zaatakowany poprzez Skorpiona, poprzez ten komunizm, nazwijmy to. A właściwie no, trzeba powiedzieć, że specyficzny nacjonalizm, internacjonalny nacjonalizm, tak by trzeba było to nazwać, ponieważ wówczas następowały Włochy, potem mamy Niemcy, Francja, no i w momencie roszczeń, tak, tych terytorialnych, wszyscy przystąpili oprócz naszego kraju do tej historii, jaką stworzył człowiek z tym krótkim wąsikiem. A z kolei Rosja no, miała swojego przywódcę, i który chciał zjednoczyć cały świat w jeden świat.
W tej chwili właściwie jest ta sama sytuacja. Ta sama sytuacja i zjednoczył to również, no, trzeba przyznać, że rak, jako rak, tak, jako to państwo pępek świata i właściwie no na szczęście nie początek historii świata, bo to by było, byśmy wszyscy mieli tak troszeczkę, jak śpiewał Rosiewicz, jak tu spojrzeć prosto w oczy. I to by było wielkim kłopotem, ale teraz patrząc się na to wszystko, to trzeba przyznać, że to wygląda troszeczkę inaczej. I teraz rozmawiając na te tematy wszystkie, które są wokół nas, trzeba by było podjąć jedną z najważniejszych rzeczy, tak zwaną wolność. Tą wolność przede wszystkim słowa i tego wszystkiego, co wokół nas się toczy, co w ogóle istnieje i w jaki sposób istnieje. Po jednej stronie mamy po jednej stronie, nie po jednej stronie, tylko mamy słońce. Słońce wiemy wszyscy, że jest nasze w byku, ale co jest po drugiej stronie? Skorpion. Teraz ascendent mamy lwie. Co jest po drugiej stronie? Wodnik. I w każdych tych historiach, gdzie występują tak zwane osie, a ponieważ słońce nasze jest bardzo blisko osi, czyli ascendent, descendent, medium coeli, imum coeli, to wówczas ten świat, który buduje kosmos i my jesteśmy osadzeni jakby w tym kosmosie, z tymi osiami, z tymi tutaj słońcem, czyli ego, to wszystko buduje jakby zupełnie inną przestrzeń, w której my musimy brać udział. I bezwzględnie na to, czy chcemy, czy nie chcemy, za każdym razem odezwie w nas się lew, a odbije czkawką wolność. I żeby nie wiem co robić, ten ascendent zmusza nas do tej złotej wolności, którą czy szlachecką, czy tą sanacyjną, czy współczesną wolność mamy wpisaną w naszą historię, w nasz honor, w naszą ojczyznę i wyobrażenie Boga. Czyli Bóg, honor i ojczyzna automatycznie znajduje się w tym W tej interpretacji, bo to trzeba mówić o interpretacji, bo można interpretować różnie, w zależności jak się chce i komu się chce banialuki wcisnąć do jego mózgu, czy też do serca w założeniu, bo Bóg, honor i ojczyzna raczej znajduje się w sercu, a nie w rozumie, bo rozum zupełnie co inne czasami podpowiada, co było właśnie w 39. Bierzemy, robimy z siebie zające, dlatego też mundury zielone i tak czasami nazywają żołnierzy tych zielonych. Te zające wyszły. Zobacz, będą teraz kikać. <clears throat> I teraz zwróćmy uwagę na następne. Mamy byka, czyli to, co posiadam, to, co mam, i mamy po drugiej stronie skorpiona, bankowca. Pomyślicie sobie, no pięknie, no tylko gdzie ten bank, gdzie to widać? Przed samą okupacją przedwojenną, tą drugą wojną światową, Polska była jednym z najbogatszych krajów. Tu w Polsce żyło się najlepiej. Właściwie były dwa takie kraje, Argentyna i Polska, bratnie kraje. Zresztą bratnie kraje pod względem no, bycia, funkcjonowania. Tutaj przyjeżdżano, robiono ogromne majątki. Między innymi jestem w tym parku Źródliska, który tutaj w mieście Łodzi, gdzie obok Scheibler-Grohmann połączone te dwie rodziny stworzyły jedną z największych fabryk bawełny. Troszeczkę dalej Poznański, którego no, rodzina jeszcze istnieje, gdzieś tam, to co wiem, w Szwajcarii mieszkają. Teraz jeżeli chodzi o Scheiblerów, są w Polsce, Gromanowie teraz tak, Gromanowie chyba wyjechali do Argentyny. Zresztą oni są w Argentynie od bardzo dawna, jeszcze za czasów Napoleona. I teraz i cały czas robią to samo, bo to jest rodzina, która zajmowała dokładnie tereny Bielska, stamtąd wywodzą się, z tamtych terenów. I teraz jedziemy, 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 jedziemy dalej i budujemy to wszystko. I gdzie jest ten kapitał? <laughs> No właśnie ten kapitał jest tu. Tutaj, gdzie jest skorpion, tutaj, gdzie jest ziemia, gdzie kapitał jest w ziemi. My jesteśmy, no, czy się chce, czy się nie chce, jeden z bogatszych krajów. Mamy węgiel, mamy ropę naftową, mamy przede wszystkim ile mamy nieużytków, prosty rachunek. Jeżeli bierzemy nieużytki za stawy i za jeziora, no to przepraszam, ale tam pływają rybki i to też jest, to jest tylko kwestia zagospodarowania. Jeżeli mamy pustynię łebską, to całe szczęście, bo możemy brać z pustyni łebskiej, a po pierwsze, no, wyjątkowe miejsce pod względem jakby krajobrazowym, ale możemy także brać ten piach i używać ten piach chociażby do piłki tej siatkowej na piasku i sobie grywać Na przykład na ulicy Piotrkowskiej, czy jeżeli warszawiacy wymyślą na Nowym Świecie, czy jeszcze na jakimś innym miejscu, no nieważne gdzie sobie to zrobią, w razie czego to poproszę tantiemy <clears throat> za pomysł. A jak? Nie ma za darmo w tym współczesnym świecie, bo kiedyś było wszystko za darmo. Robiło się Łukasiewicz, nie Łukasiewicz. W Polacy nie mamy to w sobie, że musimy wszędzie widzieć tylko money, money, money. My dajemy z siebie, właśnie to jest ten kosmogram, który musimy uczulić to, że my jesteśmy, walczymy na każdym froncie byliśmy i jesteśmy kompletnie wszędzie. I my nie szanujemy właściwie siebie. I byliśmy w tej Czerwonej Armii na samym początku. Ja już nie mówię o tej Wandzie Wasilewskiej, tej, o której mówiłem w poprzednim filmie, bardzo dziwnej kobiecie i Dzierżyńskim, który... Ale my musimy to uzmysłowić w tym wszystkim ludziom i w każdym, obojętnie czy w Czechach, czy na Słowacji, czy nawet na tej Ukrainie, ponieważ są tak zwane niedopowiedzi. To co mnie najbardziej denerwowało, kiedy mieszkałem tutaj w oblasti kaliningradzkiej, miałem do czynienia z Litwinami. Oni wyjątkowo byli perfidni w stosunku do nas. A ja się pytałem, pytanie było, gdzie jest wasza szlachta? Pokażcie mi jednego szlachcica litewskiego, bo ja znam tylko arystokrację i cała arystokracja, jaka jest, i cała ta otoczka tych książąt, to wszystko są Litwini. Czy Radziwiłłowie, czy Tyszkiewicze, czy Sapiehowie, czy ktokolwiek z nich są Litwinami. A powiedzcie, gdzie są Polacy u was, którzy wam są waszymi kniaziami. A my mamy tych kniaziów pełno, tych waszych książąt. Dlaczego oni stali się książętami, a my nie u was? Nie umieli odpowiedzieć nawet wielcy historycy, bo nie umią odpowiedzieć, ponieważ nie znają własnej historii. A my przyjęliśmy, że my jesteśmy koroną, oni są Litwą. I cały czas mamy tą pogoń za myślą, za tym, co nazywamy wolnością. Cały czas gonimy, bo jeżeli przyjmujemy kogoś do siebie, to traktujemy jako brata, jako coś fantastycznego. A oni potraktowali to no źle. I tak samo jest tutaj chociażby z Niemcami, gdzie tutaj trzeba przyznać, że do Renu są to ludy, które są w rzeczywistości bardzo podobne do nas, bo są Słowianami. To są Słowianie jednak do Renu. I potem idąc dalej, no są ci Germanie, ale ci Germanie są na siłę robieni, chociażby Łużyczanie, którzy są pod Berlinem. To też trzeba pamiętać o tym. Nie chcę mówić, że ktoś przechodzi, dlatego są tu przerwy, ale te przerwy są spowodowane też tym, że... I teraz jeżeli mamy tutaj patrzymy na to, jak wygląda to wszystko u nas, jak wygląda ten światopogląd, jak wygląda z tym, że też musimy uzmysłowić sobie jeszcze jedno, że w Reichstagu niemieckim było bardzo dużo Polaków. I do tej pory są ulice w Berlinie, które są z nazwy polskie. I mnóstwo jest nazwisk polskich, znaczy polskojęzyczne, można by było powiedzieć, a oni uważają je jako Niemców, że to są niemieckie nazwiska. I tak samo jest w Polsce, jest bardzo dużo niemieckich nazwisk, które my traktujemy już jako polskie nazwiska. To nie chodzi o to, tylko proszę zwrócić uwagę, jak szybko zmienia się światopogląd. I ten światopogląd to nie jest wina. Teraz tak, jeżeli jesteśmy na tej ziemi i patrzymy z punktu widzenia skorpiona, to my mamy to w naturze. Jeżeli patrzymy z punktu widzenia byka, to my chcemy to posiadać. Jeżeli teraz patrzymy z punktu widzenia lwa, czyli tego ascendentu, bo trzeba przyznać, że to jest to, co mówiłem, to jest wszystko dolne, bardzo nisko. Ale jeżeli patrzymy z punktu widzenia lwa, to lew jest pokazać siebie i być królem, być władcą. Ale po drugiej stronie no jest ta wolność, ta niezależność, ten taki zew wolności, figlarności właśnie wodnik. I przede wszystkim walka o, nazwijmy to po imieniu, no tą demokrację szlachecką, tą wolność szlachecką, to co dzisiaj i tego nie lubią osoby albo źle pojmują, to liberum veto, które stworzono, które było fantastyczne. Mnie się to nie podoba, tylko że było to wykorzystywane w niecny sposób.
Ale to w niecny sposób do tej pory jest wykorzystywane. Każde działanie u nas w naszym kraju, jeżeli tylko można, cokolwiek się zrobi, automatycznie znajdą się osoby, gdzie widzą tak zwane dno. Nie idą w tym kierunku i to jest właśnie ta lwiastość, bo mnie wolno, bo ja mam. Zwróćcie uwagę, że jeżeli patrzymy w przyrodę, to lwice są razem skupione, bo wychowują dzieci, ale lwy są wyganiane. Lew jest jeden i gdzieś tam daleko, on jest egoistą i samotnikiem, więc nie ma co się dziwić, że my jako my, idąc na swobodę, czy przekraczając nasze granice, nagle jesteśmy inni. Nagle jesteśmy egoistami, nagle patrzymy na to zupełnie w inny sposób i bardzo często bardzo mądry sposób. Jest bardzo mało i teraz popatrzcie sobie na Skorpiony, tak na Paderewskiego, na Marię Curie-Skłodowską. Maria Curie-Skłodowska jednak nazwała to Polon. Paderewski zbierał te pieniądze i patrzcie na te skorpiony wielkie, wspaniałe skorpiony, które nami kierują i my nie uznajemy ich, traktujemy je tak bardzo poważnie, wszyscy wiemy, ale jakby przyszło jeszcze raz do wyboru, to będziemy wybierać znowuż jakieś strzelce, które są bardzo niebezpieczne dla nas, potem jeszcze jakieś, no chociażby te byki, które <laughs> no po drugiej stronie mają skorpiona i czerpią z tego. No, <clears throat> skorpion to jest również i zdrada, która istnieje, no, którą tutaj kolega napisał pod tym właśnie wypowiedzią twoją. <laughs> I idziemy sobie i tak będziemy sobie. Teraz pytanie, czy, bo zaraz zacznie pytanie, o to byki mogą zdradzić. Nie, byki nie <laughs> mogą zdradzić, ale są byki, które zdradzają, no, które no, są po innej stronie, no Boże, no wolno im, no wolno być po każdej stronie i każdemu wolno być gdzie chce, tylko że ma dmuchać tą samą trąbę, a tutaj nie jest tak, bo ktoś powie, ale tak jest zorganizowane, albo tak jest zorganizowane. Ja nie mogę teraz opowiadać o tym, jak to jest wszystko zorganizowane, jak to wszystko wygląda, dlatego że po pierwsze, nie mam tutaj świadków historii, czyli historyków, nie mam tutaj ludzi, którzy znają się na ekonomii, żeby mogli opowiedzieć o tej ekonomii i o historii ekonomii, czyli ekonomii w świecie, czyli ekonomistów, czy historyków ekonomicznych, czy jeszcze jakoś inaczej to nazwać. Nie ma tego. Ja jestem sam tutaj. Jeżeli jestem sam, to ja nie jestem autorytetem. Ja jestem tylko człowiekiem, który dotknął przez swoje lata różnych dziedzin i te dziedziny zjednoczyły się w małym kosmogramie, gdzie jest 12 znaków. No i są te dwie osie, ascendent, descendent, medium coeli, imum coeli, czyli dwie osie, które się krzyżują na ogół, które czasami zmieniają w zależności, no, gdzie jest słońce, czy na południku raka, czy na południku koziorożca, to tak się zmieniają te osie, bo ascendent jest zawsze horyzontem i proste jest to jak ogonek u takiego zwierzątka, który ma ryjek. Ale my musimy nauczyć się jeszcze jednej rzeczy, tak zwanej prawdy, tej prawdy rzeczywistej. No pięknie, mamy przedszkole. No ale ja już będę kończył, także życzę wszystkim Państwu, ale Tobie. No i teraz tutaj wracamy do tej historii. No muszę przeczekać ten stan impresji przedszkolnej. To miasto Łódź, to jest przyszłość naszego narodu i dobrze. Bardzo się cieszę, że ta młodzież jest, bo ta młodzież nie zdaje sobie jeszcze sprawy z tego, co robi, jak to robi, w którym kierunku pójdzie. Ale życie jest życiem. Dobrze, zostawmy to. Mają takie żółte kamizeleczki i ja też mam dzisiaj koszulkę żółtą, ale muszę powiedzieć wam, że tak w heraldyce żółty kolor to zdrady. Kiedyś we Włoszech te dziewczynki lekkich obyczajów to właśnie chodziły na żółto. I w samym średniowieczu żółty kolor był <laughs> raczej tym kolorem niezbyt ładnym. I żółty kolor jest takim kolorem lekko, no trzeba przyznać, lekko zdrady. Żółty kolor, a właściwie nie żółty kolor, tylko ten kolor takiej żółto-zieleni, szafranu dokładnie, to jest kolor sektora wodnika. I to jest kolor, który prowadzi tak zwaną integralność pomiędzy, w biologii byśmy to nazwali eugleną zieloną, tak? Czyli nie wiemy, czy to jest zwierzę, czy to jest roślina. Gdybyśmy znaleźli się w świecie fizyki, to byśmy musieli powiedzieć o świecie równoległym, że jest po tej, po tej stronie. Czyli w tej chwili to, co robią w Szwajcarii, to Polacy najbardziej pracują nad tą powiedzmy, że czarną dziurą albo tym w momencie, że Ten sam elektron występuje po jednej i po drugiej stronie. Czyli eksperyment w filmie Mucha. Ci, którzy oglądali, którzy wiedzą, o co chodzi, a ci, co nie wiedzą, nie muszą wiedzieć. I teraz, jeżeli spojrzymy, to właśnie tutaj to, co opowiadałem pomiędzy lwem a wodnikiem, a pomiędzy bykiem a skorpionem, no to już jest prawa jasności chyba są wyjaśnione. I cieszę się, że jesteście. Łapkujcie w górę, jak możecie, subskrybujcie, bo tego będzie coraz więcej. Ja czekam teraz na kolegów, żeby już te wakacje przeszły, bo jednak myślałem, że uda się przed wakacjami, ale ja no w tej chwili idę remontować nadal, bo muszę opróżnić takie pomieszczenie i aby można było umiejscowić tam dokładnie licznik na wodę. <laughs> A to jest przedsięwzięcie przynajmniej na tydzień, bo trzeba wszystko wynieść, żeby rurki przenieść, żeby można było coś postawić. Może kiedyś w filmie zobaczycie, czy w offsetce studio i wtedy zobaczycie, jak to wygląda. Zobaczymy, czy to będzie jeszcze studio. Może to będzie jeszcze co innego, dlatego że świat wariuje i ja też wariuję w tym świecie, a w tym świecie nie można zwariować, więc nie dajmy się. Solidarnie nie dajmy się i szukajmy tej prawdy. Trzymajcie się. Na jowisza.